Cześć, witajcie w kolejnym odcinku i tak, za gravelem było to. Oczywiście. Pytanie, że ja dobrą stronę idę. Nie. Nie, złą, dobra. Kurwa. No, brawo. Ci kurwa z łapki skurwiele wyjadę. Masz z miecza, ja pierdolę. Ja tego nie cierpię. Wracam z powrotem w tamtą stronę. Kurwa, muszę stąd jakoś wyjść. Co, i teraz będziemy się męczyć, tak? W tym pieprzonym wychodzeniem. W tej pieprzonej jaskini. Nie, to w złą stronę idę, no dobrą, kurwa. Tędy chyba. Nie, tamtędy. Tędy. Nie, tędy, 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 tędy. Tędy trzeba iść, żeby z tej pierdolonej jaskini wyjść. Kurwa, teraz mi się, teraz mi się na śpiewie zebrało. Nie, teraz, teraz idę dobrze, teraz idę dobrze, tędy wyjdziemy. Eee, teraz góra, góra czy dół, góra, dobra. Patatajzio. Jesteśmy na miejscu. Nasza chatka. Teraz co, szukamy innej jaskini, gdzie od razu po niej glina. Dobra, czyli mamy glinę, jej. Mamy tej gliny trochę.
Pieprzony gravel. Załatwimy pieprzonym gravelem. I co teraz? Idziemy, no ładnie my tu mamy, nie tylko zatoczka. Żeby było ładnie się tym pieprzonym gravelem załata to pieprzone dziursko i idziemy szukać innych jaskiń. I jedną stronę tutaj to ja przebudowałem na mieszkanie. Tutaj zaraz się dorzuci. Sobie dwa ten tego węgla także. I koniec z tym głównym. Tak, połazimy trochę. O! Jajuszko! Jest w środku, nie ma nic. Gdyby puste jajka znaleźć. W takim razie cię zjem na obiad. Strzały z ciebie zrobię może. Nie, nie zrobię sobie strzały. Dobra, idziemy jeszcze łóżka poszukać. Tak, chciałem łóżka, ale nie wiedziałem, że to tak ładnie nawet. Patrzcie. Patrzcie, jak to ładnie. No. Tam. Wydaje mi się, że tam się wybudujemy. Mm, także dobra. Na ten odcinek kończę. Nie, wrócimy jeszcze do chaty. W chacie skończymy. Będzie gitara. Mm. To by mi się lawa przydała, na pewno to wszystko zobacz ładniej by było, takie ładnie ścieżka, taka ładna ścieżka by była oryginalna. O, tu się gravelem ładnie załata, bo w miarę wyrówna jeszcze. Ja nie cierpię smerfów, mi się noc robi, cholera. I idę się schować w chacie.
Dobra. Glinę się tutaj schowa. Później robię z niej cegiełki. Węgiel to później się schowa to, się schowa to, się schowa żwir. Nie wiem, na chuj mi ten żwir. Mm, patyki. Dirtu. Zgniła mięsko, marchewkę do rozsadzenia, strzały, piasek. Kobla też schowam. Węgiel to nie tu, ale tutaj kostki się schowa. Węgiel, węgiel, węgiel. To był węgiel. To mi się przytapia żelazo. Okej. To od razu bloków porobimy. Także ja na tym tle przytapianego pieca zakończę ten dzisiejszy odcinek. Na razie i cześć. <laughs> Nie, ale tak serio to cześć.